A ty mi wytłumaczysz, co tu się odpala?
No nic, no pogadaliśmy trochę. Te fury, co tu były, już tu nigdy nie przyjadą ogólnie.
Spokojnie panowie z policji, możecie sobie iść, nic się tu nie dzieje.
Zwracam ich uwagę, zajmijcie się
Pan schowa ten łom, a pan kanister rozstawi.
Bo co?
Możecie iść.
Dobra, chodźcie stąd, chodźcie stąd.
Wczoraj mieliśmy wywóz spod suszarni. Była to Nevada. Powiedziałam im pokrótce, o co chodzi z Jamiem. Pytali się kurwa tej laski, skąd ona go kurwa zna i dlaczego się z nim buja.
Siema, Elliot.
Elliot, pokaż telefon.
Ktoś się wystawił, nie?
Wyskakuj z telefonu.
Miota, pozdro.
No kto ją wystawił, bo ja jestem ciekawy kurwa, na przykład.
Tak.
On jest szefem RSC i 2 dni temu miał operację. Wczoraj go najebali z baseballami.
Ale my go r***aliśmy kurwa tego typa na wózku. I w ogóle to nie było związane z Molly, jakby kurwa, nie, ja nie czaję powiązania.
Ale tu ma telewizor.
Ładnie wygląda.
To nawet jest tyle miejsca, że się jebać można.
Tak? Myślisz, że po co kupiłem ten śmigłowiec?
I co mówisz, że Molly idzie, żeby jechać tym?
Co się stało?
Przyjechali kurwa jacyś zamaskowani wszyscy na czarno z tłumikami, porwali Molly.
Czekajcie, idziemy do Shona, on przytomny przecież.
Witamy.
Wyjdź, bo ci tym baniakiem w łeb.
Giorgio, wyjdź z sali.
A ja poprawię łomem, nie udzielaj się.
Udzielaj się,
My mamy do pogadania z tym chłopem.
To mój brat.
To jest twoja siostra?
Proszę pana, to jest, proszę pana, to jest William Miller.
Z kiedy kurwa
Jaki William Miller, kurwa?
No, William Miller, mój
To jest Sean Flounder.
No, tak.
Potem stwierdza.
Nie, zaraz jej
Jest jak tu weszliśmy i doskonale wiem, kto to jest.
Halo.
Giorgio, wyjdźcie z sali.
Kto cię rozpalił? Kto cię rozpalił? Kto cię rozpalił?
Stąd, bo cię braknie.
Pucuj się, kto cię rozpalił? Kto to był?
Gdzie jest córka?
Jakbym mógł mieć prośbę, ton ciszej.
Stabilizowałem ją.
Mhm.
Po drugie, nie wiem, co się odpierdala.
Tak.
Chciałbym się sam dowiedzieć, ale nikt mi nie chce nic mówić.
Oni ci nic nie powią, tak samo jak Destiny ma amnezję.
Dobra. A, 2 tygodnie pewnie do tyłu, co?
No nie, bo on dalej pamięta, jak psem był.
10-2, 10-2, 10-2.
Zostańcie w tej sali. Dima, różowy, chodź. Spokojnie panowie z policji, możecie sobie iść, nic się tu nie dzieje.
Atak paniki, hiperwentylacji, oczy mięśni i rozerwane szwy.
Nie.
Co myślicie, że sobie nie poradzę? Ja mogę sam wyjść na was dwóch.
Tak, tak jest dobrze. Możecie iść.
Ta, jest w porządku.
Zwracam ich uwagę, zajmijcie się
Pan schowa ten łom, a pan kanister rozstawi.
Bo co?
Bo nic, to jest pan na szpitalu.
Możecie iść.
Dobra, chodźcie stąd, chodźcie stąd, chodźcie stąd.
My już idziemy, do widzenia.
Kurwa dym.
Mam ich zatrzymywać czy nie? Szybko, prosto.
Do śmigłowca, do śmigłowca. Nie da się wsiąść, dobra, kurwa. Dobra, jedziemy stąd samochodem.
Wyszliśmy na totalnych debili.
A jak ty chciałeś Helkę panom odpalić?
Dobra, prawie kurwa żeniłem Destiny z chmielarzem. No bo się obudziłem, nic nie pamiętałem, a ona była kurwa nieprzytomna i mówią mu, że żeby ją obudzić, to trzeba ją kurwa za kogoś wydać za mąż. Ale się okazało, że jest nieprzytomna kurwa dalej.
Czemu mnie nie wybrałeś? Czemu mnie nie wybrałeś? Mój SMS by się spełnił.
<laughs> I się okazało, że ona jest nieprzytomna, więc stwierdziłem, że nie będę kurwa jej wydawał za mąż, kiedy jest nieprzytomna, ta.
No jak to? To wydają za jakiegoś chociaż mądrego chłopa.
Nie no, ma swoją wioskę hipisów, stary, kurwa. Ma więcej niż ty nieruchomości.
No ja nie mam żadnych, to co mam mieć więcej.
No halo!
Halo, no.
No, co byś się tam z nią Ona jest w gorszym stanie, jak stąd wychodziła.
Słuchaj, byliśmy u szamana i szaman jej kurwa robił jakieś kurwa rzeczy, znaczy kurwa, rutyłały i ja nic nie pamiętam w sumie z tego i prawie ją ożeniłem, ale jednak ją przywiozłem do szpitala. Kurwa, czemu nie przylecieliście helką? Jak pisałem 19.
Nie, dobra, kto był tym szamanem? Jako naczelny szaman zabiorę mu licencję.
No Chmielnicki, kurwa, kto miał być?
Tak. <laughs> Dobra, na razie nie może wychodzić ze szpitala i stan się gorszy.
Dobra, naprawcie ją, kurwa, trzeba ją odamnezjować. Już kiedyś miałem amnezję i słoiki w dupę wsadzaliśmy chłopakom, ale my to jakoś to kurwa ogarniemy.
Dobra, spróbujemy potem lewatywy. Na razie musi odpoczywać.
Dobra, nara. Ja pierdolę.
Masz pocałunek prawdziwego rycerza, czyli mnie.
Ty masz chociaż konia?
Ty weź, weź, kurwa, <laughs> zamknij już nie mam.
No jak sam powiedział, że musi wyjść za mąż, to może pocałunek też da radę.
Zostawić ciebie też to tak, co się stanie, bo za chwilę przyjedzie, ktoś zacznie do ciebie strzelać.
Dobra, chuj, nie wiem, co mi za dużo.
Za trzy zostało zapłacone przez
No dobra.
No tak, no ja za stolik zapłaciłem.
tego i twoje, i dwa, które były na ten.
A wynosy zostały zapłacone wszystkie?
Tak,
No,
Czyli wszystko jest
Nie,
to git.
zostało zapłacone.
uregulowane, zajebiście.
Tak.
Wszystko jest uregulowane, tak.
no chyba tak. Pojebane.
Dobra, to kto jedzie na te polowanie?
No ja się pojadę.
Ja muszę, no ja mogę jechać.
I kto jeszcze? No to co, to dzielimy się na dwie dwójki. Potrzebne będą nam 4 radia i 4...
Mam dwa na pewno.
Nie, no bo mamy generalnie wszystko. Poczekajcie tu, ja przywiozę może sprzęt, co? Bo ja i tak muszę pojechać.
No ja muszę i tak ten, swój wziąć.
Ja muszę zobaczyć, czy muszę karabin naprawić.
To na holownik.
Ale to na garaż jeszcze pojadę.
Jest mój kolega na wózku.
Ale ja chcę pojechać w konkretne miejsce, po
No ja wiem.
A.
konkretne rzeczy.
Po co te kurwa,
No to jedź.
Poczekajcie tu i pojedziecie.
po co te kurwa?
No.
Chłopaku, nie
Dobra, czekajcie tu,
A ty
przeklinaj ty.
zwrócę.
kurwa dopiero to wstałeś, Gracjan?
Siema Gracek.
No Molly.
Bo ja tłumaczę
Ej, fajną, co koszulę?
chłopakom z Los Santos, że się jeszcze zaczną głupie pomysły dawać, to będą zabici, Ja mam wiesz, ja jestem sam, a ich jest dwóch i mam akumulator na kablu i zastanawiam się, ci w łeb teraz czy za chwilę,
Słuchaj. Kurwa. Słyszeliście? To jest chuj.
Blueface, masz broń myśliwską pożyczyć?
Co jest, co jest? No, mogę ci dać zaraz jedną.
A masz to gdzie?
Tylko muszę podjechać na garaż.
To podejdź na garaż i tu wróć, a ja zaraz tu szybko przylecę śmigłowcem.
Jaką chcesz?
Pompę daj i snajperkę. Dwa.
Odbało się, odbało się.
Co się stało?
Przyjechali kurwa jacyś zamaskowani wszyscy na czarno z tłumikami, porwali Molly.
Stał tam żółty i próbował jej bronić, czy co? Co tam się wydarzyło?
No oni po prostu w pięć osób wyskoczyli do nas i nas wszystkich poddali, a nikogo nie było poza nami.
No i to jest to właśnie, to jest to, o czym ja mówię, że zostawię tych debili oni nawet nie pomyślą, że ktoś taki może przyjechać, żeby byli pogotowi i używali mózgu.
Był I powiedzieli, że mam się z nimi nie bujać, bo oni tak w tym mieście nic nie znaczą.
No to trzeba zacząć ich szukać, no i tyle.
Dobra, był motor, dwa samochody, ubrani wszyscy tak na czarno, trochę jak my się ubieramy na jakieś takie te.
Dobra, lecę naprawić śmigłowiec, elo.
Dobra, to my, ja biorę auto, uzbrałem się i biorę tych. Jedziemy.
No, siema. Pomożesz Blueface? Porwali moi moli, kurwa, jakieś kurwy.
Czym?
Żółta komoda, pojechali za miasto.
Dobra, kurwa, czekaj, odkładam te bronie myśliwskie.
Radio 170. Czuję, że te radia zgubimy dzisiaj, kurwa, nie? Mają muzyki i tak dalej, więc wziąłbym normalne bronie na nich, bo jest większe prawdopodobieństwo, że z normalnych klamek ich wypykamy, niż ryzykować stratę.
Daj mi 50 tylko.
To jest zwykła rura, jakby nie patrzeć, nie? Nie będziemy się tutaj wczuwać też bez przesady.
Mi możesz dać 50 i ja później będę po prostu na górki wjeżdżał, kurwa, i
Zaraz ci dam.
Chcesz ze mną lecieć śmigłowcem?
Mogę polecieć.
Motocykle i Uzi? Ja nie wiem, no ona też kurwa ma gang kurwa od tego, żeby ją bronił, a nie kurwa, że oni też stoją jak te i nie wiedzą, co mają ze sobą zrobić. Ona jest kurwa OG, oni powinni kurwa, jakby ich priorytetem powinno być to, żeby jej się kurwa nic nie stało. A oni kurwa mają w sumie to trochę trochę kurwa ją trolują, trochę kurwa jej dogryzają. Ona też nie potrafi nad nimi do końca zapanować, no wiecie, o co chodzi, nie? Ona jest tam u niej widać bezsilność ogólnie w tej ekipie kurwa, troszeczkę, tak bym to nazwał. Ona jest bezsilna, ona nie do końca wie, jak nad nimi zapanować.
Małpa, gdzie jesteś?
Śmigłowiec na zewnątrz, dawaj.
Jak mnie wkurwia ta brama.
Nie możesz potraktować kurwa ich wszystkich jak kolegów, jednocześnie kurwa nimi rządzić, bo to nigdy się nie uda. Musisz kurwa być trochę egotopem i trochę synem i trochę mieć i oni trochę muszą kurwa czuć bajerę, że no mają, że jak nie zrobią tego, co ty chcesz, to mają p***lone. Przede wszystkim musisz omerty zrobić, żeby wiedzieli, że nie mają wyjścia, kurwa.
Wiemy plus minus, gdzie pojechali, w którą stronę.
No w stronę kurwa Sandy teoretycznie, żółta komoda to była. Żółta komoda, motocyklista, czarny i szare auto jakieś.
W stronę Sandy wyjechali wlotem czy czym?
Nie mam pojęcia. Jechali za miasto, tyle dostałem informacji. Różowym.
Jest w stronę elektrowni.
Zadzwoń ten do różowego i on ci powie.
Dobra, leć w stronę elektrowni, sprawdź to początek. Ja bym proponował tu wylądować nawet, bo oni się mogą chować pod tymi dwoma, no czterema dymiącymi się kominami.
Myślisz, że tutaj będą rzeczywiście?
Mogą tu być, czy wiem, nie wiem, ale często tu brałem kiedyś ludzi.
Dobra,
Ja auto zawsze chowałem pod to.
Dobra, tylko teraz tak, jak się musi... A co to tu jedzie? To zieloni są, to są zieloni, to są zieloni.
No właśnie. O, dobra.
Ejo, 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 ejo. Sprawdźcie tutaj pod tymi wielkimi kurwa tymi.
Małpa to my małpa.
No wiem, że to wy, kurwa, dlatego mówię. Przekaż im, żeby sprawdzili pod tymi silosami.
Sprawdźcie tutaj pod silo wszystko.
Co sprawdzić?
Pod silosami.
Z prawej wszystko pod tymi
Dobra, sprawdzamy.
To, co jest pod elektrownią.
budynkami.
Dobra, sprawdzamy wszystko.
Na kanionie raczej ich nie będzie, bo tam jest mefa, tutaj mini losty.
Małpa, jak coś, jedna osoba od nich ponoć miała siwą brodę.
Siwą brodę ktoś od nich miał. Oni mogą być wszędzie, to jest ten kurwa minus, nie?
No to, złomowisko Sandy, tam było takie zajście na dół.
Tak, to prawda, no.
Ale auta nie będą niezauważone, na pewno.
Ewentualnie... Pytanie, czy oni nie myślą, kurwa, nie?
No oni nie używają tu.
Oczywiście się w nią jak odjechałem, kurwa, i to mnie najbardziej wkurwia, nie?
Nie przyzwyczaiłeś się już tak szczerze.
Mówię tak, mówię, wezmę ją za sobą, ale mówię nie, w środku dwóch FDF-ów, na zewnątrz kurwa, jest różowy i żółty i mówię, zostańcie tutaj. Nie, ja muszę na parking, mówię, stójcie tu z nią, bo do niej kurwa, ktoś będzie napierdalał jeszcze. I dali się kurwa poddać, idioci jebani. Dobra, wjeżdżamy tu na dół, sprawdzamy ten teren. Nie mam kamizelki, ale chuj, jazda.
Czekaj, dam ci, chodź. Załóż się, ja się już stanął. Mówisz tam na końcu, nie? W tym budyneczku.
Ja wiem.
Nie, jedna osoba z nich ma siwą brodę najprawdopodobniej.
Spoko, już wiemy.
A lotnię sprawdzaliście? To lotnisko w Sandy?
Nie, jeszcze nie.
Nie, nie sprawdzaliśmy.
Pojedziemy, bo my już wjeżdżamy na lotnisko.
Sprawdźcie.
Na lotnisku
U mnie pusto.
Dobra, to dawaj góra. Dobra. Leć na kościół. Kościół Sandy sprawdzimy, później można się przelecieć.
Ten hangar tutaj na przykład.
W tym hangarze jest mefa.
Tu? Serio?
Tak.
Ja myślę, że oni się przesiedli przede wszystkim z tych samochodów i to będzie widać ogólnie.
Ale i tak ich będzie widać, nawet jeżeli będą w innym samochodzie, to będzie coś widać. Za kościołem ten budynek tam za nami. Ogólnie tutaj te wąwozy trzeba posprawdzać.
Jeszcze do kopalni mogli wywieźć.
To no, można się przelecieć nad, nie? Do kopalni autem nie wiadomo.
Dobra, ale tu są garaże na lostach, to nie jest głupi pomysł.
No.
Lądujemy, wchodzimy, sprawdzamy, jak nie ma, to bierzemy kanister, tankujemy i lecimy dalej.
To weź już tankuj, ja sprawdzę. Ten garaż głównie naprzeciwko, bo tu więcej chyba nie ma. Środek tego budynku wielkiego jest clean. Obczaję jeszcze jeden budynek, gdzie jest medyk. Czekaj chwilę. Czysto. Dookoła Sandy te dwa te.
Tunele tu mamy przed nami, są spoko do sprawdzenia.
Te tunele można pójść, najpierw bym pojechał w to obvious, czyli tutaj te dwie
Ja myślę, że oni nie będą, więc oni będą w lesie na przykład. Tylko to jest, no to jest takie k***a chuje, bo to mogą być ciężcy idioci, k***a, co nie używają mózgu, a mogą być to k***a profesjonaliści siedzieć k***a między drzewami i ten, i luz. Ale ta puma, która tu wybiega, pokazuje mi, że k***a, coś tam się działo.
To przeleć na drugą stronę, bo...
Ona nie bez powodu biegnie. A biegnie, bo mogły ją spłoszyć samochód, bo mogły dużo rzeczy na to wpłynąć, wiesz o co chodzi?
To ja wiem.
Rozglądaj się tutaj w dole, czy nie widzisz jakichś ludzi, czegokolwiek.
Patrzę, patrzę.
Ona tu nie biegła bez przyczyny. Szczyt góry nie ma.
Na szczycie raczej by ich nie było.
Tu też jest pusto.
A może przejechali tym tunelem na lewo?
Jest taka szansa.
To dawaj przeleć nad nim też.
Zobacz tutaj, czy coś widzisz?
Nic nie ma. Przeleć nad. I na drugą stronę.
Miasto porywa gang? No tak, no jakby niby były członek gangu, k***a, który poszedł do miasta jakby ten, ale trochę mi to śmierdzi, trochę mi to nie śmierdzi, wiesz o co chodzi? Jest to takie, k***a, jest tu jeszcze drugi tunel, jest tu jeszcze drugi tunel.
Dużo tu myśliwych to.
Trochę mi to gównem, a trochę mi k***a, jakby daje to logiki do tego wszystkiego, nie? Że typ był ten, ale znowu ona pisze, że to jakieś tam oce rzeczy i też k***a, nie dostaliśmy żadnego tiketa, żeby w ogóle jakkolwiek to rozpatrywać.
Czysty.
Na wylot?
Tak, więc mogliby tu być.
Siara jest, możesz mu dać cynę? Jakby ten, co ja wyląduję.
Na luzie.
O, cicho, cicho, cicho.
O.
To różowy. Siema różowy.
Nie, to nasz.
Jesteśmy... Sprawdziliście tartak? Sprawdziliście tartak?
No tak sprawdzamy mniej więcej, bo...
Sprawdźcie dół i środek, bo oni mogli wziąć samochody i pochować.
Pamiętaj, że oni chyba pisali, że na trzy łydyki mają.
Ogólnie to ten... My sprawdziliśmy tutaj tunele pobliskie, więc nie ma ich w tunelach, ale mogą być k***a, wioska altruistów, mogą być k***a, w lesie gdzieś.
No to lećcie tam. To my szukamy.
No, sprawdzamy, a wy tutaj przeszukajcie.
No.
Mówię, czeknijmy kurczakownię, jeszcze grapeseed, te takie jakby kłady.
Że oni mogą być kurczakowni na dole, nie?
No i tu na górze też, bo tak jak mówię, tu widzisz po lewo te okna.
Czekaj, gdzie to jest? Ta, w lewo, no, bo się bałem w akcji. Dobra, zróbmy tak.
To tu ogólnie jest jeszcze zejście na dół. Czekaj, weź przeleć tylko. Nie ma nic na górze, na dolnym też nic nie ma.
Dawajcie na most. Most w stronę Zancudo.
A czemu?
GPS-a, most w stronę Zancudo. Lećcie helikopter.
Lecimy, lecimy.
GOH, lećcie w stronę GOH na bucie. Dostaliśmy GPS-a w tamtą stronę. Z Sultanem nie dojedziemy tak szybko.
Kupcie normalne samochody w końcu.
Albo motocykl, który za 300.
Od kogo dostaliście tego GPS-a?
Za nami był ten GPS i widzieli, jak autostradą jadą. Możliwe, że W stronę GOH.
A w którą stronę jechali?
W stronę miasta czy GOH? Co to znaczy w stronę GOH? GOH to jest autostrada.
Miasta.
No. W stronę autostrady jechali, po autostradzie, zajebista sprawa.
Możliwe, że offroady mają.
Za wolny śmigłowiec mam, kurwa. Muszę kupić nowy, tylko ten muszę sprzedać najpierw. Będę Volatusem zapierał 300 na godzinę, to będzie piękna sprawa, 350 do 400. Już mi nikt nie spierdoli nigdy.
Albo Buzzarda.
Buzzard jest do na takie rzeczy, Volatus jest 3 razy lepszy i szybszy. Buzzard jest spoko, bo jest mobilny, no tak, ale Buzzard jest mobilny i spoko do desantów, nie?
Tylko większy trochę.
Do akcji agresywnych czy coś, spoko.
No to.
A to jest szybkie i wiesz, na infohelkę.
A Volatus bardziej pod właśnie informacje, nie? Jeżeli cokolwiek innego.
Znaczy no ja się potrafię zdesantować tak czy siak, więc mi to nie robi różnicy.
Ja to ja praktycznie każdą helką, więc też coś nie coś potrafię.
Kurwa, nie widać ich. Mogli skręcić w sumie na ten, na Sandy.
Oni mogli odbić na Sandy, mogli pojechać cały czas lotówą, nie?
Mogli zrobić wszystko, tak szczerze.
Wszystko mogli k***a zrobić. Może torturowniowego, bo tak jakbyś prosto pojechał k***a, tą autostradą na full piście, to byś tam poleciał.
<laughs> Podzielimy się na dwie helki. Ty wejdziesz do jednej helki, ja wejdę do drugiej helki.
Dobra.
I w razie czego na grupie szybki GPS. Wiesz, jak to cię wracasz się tyłem do góry, pikujesz i tak dasz info, i tak dasz info.
Git. Ja, luz.
Więc tak, ja idę do bazy, biorę 3,5 miliona, kupuję Volatusa, mam to, potrzebuję śmigłowca dla mężczyzn, a nie jakiegoś pyrkę dla ciebie.
Git.
A i tak kamizelki muszę dobrać.
Tylko ja nie mam licencji, więc będą ten na GPS-ie widzieć, nie?
Psiaki i tak na to nie reagują, bo są przejebane. Śmigłowiec mam, jest hangar.
No ja ląduję tutaj przy tej stacji dla helek.
Ale flex ten śmigłowiec, ja Widzisz, jak to wygląda?
No.
Wygląda k***a, jakbym był bogaty. Dobra, biorę jeden kanister, bo więcej nie udźwignę. No halo.
No, oni napisali do tego, co tu za mną siedzi, że mają do pogadania na forum, czyli na...
No to na klasiku pisz do chłopaków, żeby też jechali. No ja widzę, co ty piszesz. Zaraz śmigłowcem zaraz będę.
A, dobra, dobra.
Dobra, już widzę, że to jest ona, k***a, po tym jednym tym.
Te fury, co tu były, już tu nigdy nie przyjadą ogólnie.
A ty mi wytłumaczysz, co tu się odpala, bo ja już k***a nie wiem.
No, ja sobie muszę po prostu chłopaków wypożyczyć.
Jakich chłopaków?
Dobra, ta laska, nie? Co wtedy tam była? To jest w ogóle jakaś kompletnie losowa typiara tam od nich z ekipy. Kojarzysz Brodacza?
No, to jest Nevada, najwięksi idioci w mieście, no.
Z nim gadałam. No, gadałam ogólnie z nim. Sprawa wygląda tak. No, dobra, tam, dobra, już tą chęcią szczenia na nią i to, ale wyjaśniłyśmy sobie i tak dalej, także gida, jestem cała i zdrowa. Pogadałam z nimi, udzielił mi bardzo k***a jednej fajnej, cennej lekcji, więc...
A pamiętasz, jak ci mówiłem k***a jedną rzecz? Pamiętaj, że to możesz ty za chwilę leżeć i będziesz w tej samej sytuacji. I przyszli się spruli o to, że chciałaś na nią tak?
Nie, nie, nawet nie o to chodzi. To, bo no a też
Masz mi o czym mówię. A to ona jest z Nevady, tak? Czyli Nevada to konfidenci, no dobra.
No, ale to oni nam młoda na nią wołają i ona tam ogólnie była gadka, że...
Dobra, już więcej do ciebie młoda nie powiem. To mi się już z konfidentami tylko będzie kojarzyło.
Czekaj. Właśnie ogólnie to tam coś tam gadali przez telefon, że żeby, dobra, że jak ktoś tam mi ufa, to niech przyjedzie już, ale wczoraj mieliśmy wywóz spod suszarni. Była to Nevada. Powiedziałam im pokrótce, o co chodzi z Jamiem. Pytali się k***a tej laski, skąd ona go k***a zna i dlaczego się z nim buja. Nie doszli w sumie do żadnego porozumienia, ona go k***a nie zna, nie wiem, ona się tam w ogóle znalazła totalnie, po prostu przyjechała jak taki piesek na GPS-a i tyle, no dobra, no mniejsza, nie jest to jakieś super istotne. No nic, no pogadaliśmy trochę.
Ja ci zaraz w***bię sierpa.
Ja sobie chyba też, k***a.
Poskładaj to wszystko w kupę i mi opowiedz, o co tu w ogóle chodzi, do czego doszliście, bo ty mi powiedziałaś 10 ogólników i żaden nie prowadzi do tego, że ja dalej nie wiem, co tam się zdarzyło.
Stary. Dobra, czekaj. Który był wczoraj na tej... Czekaj, k***a, gdzie oni k***a są?
No może nie mają śmigłowca, nie? Żeby z paletu dojechać. Tak szybko.
Gdzie wy k***a jesteście? No to ruszcie p***dy.
Siema, Elliot.
Elliot, pokaż telefon.
Ktoś się wystawił, nie?
Wyskakuj z telefonu.
Podejrzewasz mnie o to, pozdro.
Nie, podejrzewam cię k***a o nic, po prostu pokazuj telefon.
Wiesz, kto cię wystawił? Wiesz, kto cię wystawił? Wiesz, kto cię wystawił?
Pokazuj telefon.
No k***a, masz na ziemi, weź sobie, ja
No kto ją wystawił, bo ja jestem ciekawy na przykład.
Tak szczerze, widziałeś tego gościa, widziałeś tego gościa, co tam kurwa na Clucking Bellu sprzedawał?
No my tam staliśmy dosłownie i nas wzięli. No tego pracownika, to jest ten z RSC, tak.
To jest ogólnie, On jest szefem RSC i 2 dni temu miał operację.
Telefon na ziemi.
Wczoraj go najebali z baseballami.
I wczoraj niby dostał w od baseballu i tyle wiem.
To i się czy co zrobił, kurwa, do rzeczy, ludzie, wy kurwa, rozmawiać nie potraficie.
No skumaj, dzisiaj mi kurwa powiedział, goście go najebali, rozumiesz? I mógł się kurwa sprzedać na nią, że ona tam jest, bo możliwe, że gościu kurwa, ma zatarg z Molly, rozumiesz?
Niby jaki k***a typ ma ze mną zatarg?
O, ten...
Jak łączysz gościa z RSC, który dostał w D?
Dobra, czekajcie chwilę, Czekajcie, ja wam to przetłumaczę na ludzkie.
I on dostał Jamiego niby?
Ta, no.
Nie, w ogóle k***a, to nie jest to sprawa, w ogóle k***a, nie wiecie,
Czekajcie.
Ja wy naprawdę, piernik do wiatraka.
co było na tej
No tak, to jest bezsensowne nawet.
Ja wam przetłumaczę to na ludzkie, okej? Ja wam przetłumaczę to na ludzkie, bo on to po chuj wytłumaczy. Chodzi mu o to, że Molly w***a niby jakiemuś typowi i jest szansa, że on się do tych typów, które szukają.
Ale my go rozjebaliśmy, kurwa, tego typa na wózku, go śmiecia. I w ogóle to nie było związane z Molly, jakby kurwa, nie, ja nie czaję powiązania.
Nie już na wózku, bo on stał. Właśnie to w ogóle, no właśnie. No ja też właśnie tutaj.
Ej, a to nie może być, a to nie może być tak, że po prostu ty masz powiązanie z Molly teraz przez kosza i w ogóle i my najebamy temu gościowi, a on się mści na Molly.
No ja tylko dodam tak, Czekaj, mapa, czekaj.
Ale on nie wie, że ja tam byłem! On nie wie, że ja tam byłem!
czekaj.
No właśnie
On nie wie, że ja z Molly k***a, gram w kosza, nikt o tym nie wie.
Generalnie, nie no, generalnie jak powinęli nas pod restaurację, to chłopy dodali, że mamy się z wami nie bujać, bo będziemy mieli jeszcze bardziej
Że z nami się macie nie bujać, czy co?
Chłop się mnie wypytywał, dlaczego wczoraj byłam z tobą na parkurze, dlaczego z tobą cały czas gramy w kosza i tak dalej.
tak.
Skąd ale to nie jest, ale to nawet nie o to chodzi, to nie chodzi o małpy nawet do chuja.
Więc ma jakieś powiązania z wami lekkie.
Nie o to chodzi totalnie. I nie rób tam syfu, bo no, oni nie będą się do was przypytać.
To o co do rzeczy?
Wyobraź sobie, to po prostu poszło głównie jakby o tą całą sprawę z lasu i tak dalej. Typiara ta, co tam chciałam na nią lać i tak dalej, byliśmy do dołka, no to jest typiara z Nevady, ale już sobie z nią wyjaśniłam i tak dalej.
A czyli myślałem, że to Nevada.
No to.
Po prostu kolega mi wytłumaczył, że mamy z***ów i tyle. I dlatego wszyscy wyskakiwać z telefonów i to raz.
Krótko na Twitterze.
Dobra, to teraz jeszcze raz mi powiedz, bo pisałem tweeta i cię nie słuchałem.
Właśnie się dam.
Bo cały poleciał.
No tak pokrótce mi wytłumaczył po prostu, że mamy kretynów. Nie twój numer telefonu, ja chcę twój telefon do ręki.
Strzały. Do nas?
Chyba to. Gdzie? Z której strony?
To do nas czy
No, to się na te. Tutaj ten, się nie dogadali panowie z gangu.
Chłopaki
Dobra, ta. Trzeba się stąd ewakuować.
Policja już na miejscu jest.
No to helikoptery do góry, no nie znajdą was, no. My uciekamy autem.
One hour later.
Ale jest śliczna ta helka, jest piękna ta helka, to jest pojebane.
No to prawda, akurat pan bardzo ładny kolor dobrał.
No i pięknie.
Jezus, z tyłu jest nawet monitorek.
Konta?
477, 10 500.
Otwórz tylnie te drzwiczy.
Dziękuję wielkie.
No to pewnie, no ale to kurwa wszystko się automatycznie pewnie zdalnie możesz jako pilot otwierać. Ja p***ole, ale tu ma telewizor.
Ładnie wygląda.
To nawet jest tyle miejsca, że się jechać można.
Tak? Myślisz, że po co kupiłem ten śmigłowiec?
Nie muszę dalej.
Tak!
I co mówisz, że Molly idzie wyjechać w tym?
Być może.
A to musi kurwa chyba ten pilot mieć słuchawki, żeby nie słyszał. Na tym zielonym. Weź p***dolnij taki No.
No niby ta.
I gitara. Najlepsi piloci w akcji, dzień dobry. Dzisiaj będziemy prowadzić Flying Airlines.
Kurwa na mnie. Co się na mnie zawiodłeś? Śmieciu,
Zapraszamy do pięknej podróży.
Przestań przez chwilę.
Dobra, dobra, bo video taki młyn, nic nie słyszę.
Teraz mów.
Co?
Nie no on, bo gadał jak ty gadasz jednocześnie i się robi młyn bez sensu.
A, że najlepsi lotnicy w Los Santos, zapraszamy do Flying Airlines. Będzie piękne widoki i nie tylko szampanik dla witania.
Dobra, Dobra, nieważne, oni się w łeb. Zobacz, zobacz, co kupiłem, zobacz co kupiłem, jak ci się podoba, jak ci się podoba, jak ci się podoba.
No
Dobór kolorów, k***a. I ogólnie.
Git.
Zajebisty jest, nie?
Spoko, no.
Wsadziłbym w niego f***a.
No to wsadź.
Nie ma tutaj...
A gdzie ty chcesz wsadzić
Nie, tutaj w tą felę by ci się zmieściło na pewno.
W tą felę.
No co ty
Jest grubszy o wiele.
Tak,
<laughs> Się nawet rymuje.
Słuchaj, mały, a śmierdzi jak duży, co?
Co ty kurwa mówisz?
Otworzysz?
Gadaj.
Czuję się jak inny człowiek po tym, jak na nich nakrzyczałam.
Tak?
Czy nie, nie krzyczałam, to jest najgorsze.
Przestałaś się z nimi przyjaźnić, zaczęłaś nimi rządzić?
No.
Wow.
Rudy przed chwilą mnie wkurzył na zebraniu.
Rudy się nie dostał.
Zaczął mnie przedrzeźniać, dostał kulkę w łeb. Nie, no nie w łeb.
Bardzo ładnie. No to no powinno bardzo ładnie.
Dostał w bark. Został Dostał w p***l. Zrobiłam mu przemowę życia, że on jest z nami, a nie bywa i że ma się zachowywać, jakbyśmy byli rodziną, bo mamy nią być i ja nie mam zamiaru ich n***ać, bo to nie jest dla mnie przyjemne. No i on stwierdził, że on nie przeprasza, on będzie przepraszał tylko tych, których skrzywdził, ale finalnie i tak przeprosił, więc później przemowę, że widzi w nas wroga, a nikt dla niego źle nie chce i ma ogarnąć p***ę, bo nie będzie kolorowo następnym razem.
Słuchaj. Powiem ci tak, zostawię cię tutaj, zastanów się nad sobą, bo to, co zrobiłaś Rudemu, to jest bardzo przykra sprawa i tak się nie traktuje rodziny.
Tak?
Zaraz do ciebie wrócę, jak sobie przemyślisz swoje zachowania, napisz mi SMS-a, dobra?
Ojejku. No nie, tylko nie ta.
Że nie mogę jej zabrać tam, gdzie lecimy. Kto tu z nami siedzi w ogóle?
No ja, Jacob.
My tylko.
Dobra. Psycha mi siadła trochę, ale chyba tego potrzebowałam, XD. Czemu ona jest OG Gangu i pisze XD? Słuchaj, to wszystko to jest lekcja.
Ta?
No.
Czego? Cierpliwości?
Niecierpliwości. Pominania się o swoje. Jak ty nie potrafisz swoich, wiesz, znaczy to teraz już coś tam niby zrobiłaś, ale jak nie potrafiłaś swoim pokazać jakby co mają robić i gdzie jest ich miejsce, no to widzisz, no też trzeba powiedzieć, przyjedziesz w końcu czy nie? I leciałem.
Nie, ja musiałam po prostu dostać lekcję pokory.
Dobra, to wytłumaczysz mi w ogóle, co tam się wydarzyło?
To moja opinia. Ten chłop, mam wrażenie, no dobra, zawinęli mnie.
Bo jesteś pierwszą dupą, która mi powiedziała cokolwiek o pokorze i o tym, że dostała jakąś lekcję. To mnie ciekawi.
Dostałam lekcję akurat. I nawet przeprosiłam za co odjęłam, bo zdaję sobie sprawę z tego, że gówno po prostu.
Kurwa, jest. No dobra, opowiadaj, jesteś ciekawe to jest.
I słuchaj tego. No zawinęli mnie.
Do domu Michaela cię wzięli?
Tak powiedzieli. No i powiedzieli, no tak.
Okej, bo... Ale czekaj, co?
Ja coś cytuję. No.
Do willi tej takiej na Vinewood?
Mhm.
Przecież to jest dom mojej córki.
Tak, dokładnie. Aha, oni mnie tam wzięli ogólnie.
Oni są czy przygłupi.
Aha, ale dobra. Okej. No i co? Pogadałam se, przyjechała ta typiara, no on se też z nią wyjaśniłam co nieco i tak dalej. No i ogólnie brodacz powiedział mi trochę to co ty, tylko bardziej dosadnie, że mam ogarnąć ten swój p***nik, bo niepotrzebnie sobie syfu robię. No i powiedział mi, słuchaj, bo ja to mam wrażenie, że ty się w ogóle do tego nie nadajesz i mnie to tak k***a uderzyło, człowieku, że mi się k***a zmienił mindset o 180 stopni. Naprawdę. Nie wiem, no tak mnie to było po prostu. No tam ogólnie mieliśmy gadkę, szmatkę i tak dalej. Wypytywał się o ciebie.
Dlatego napisałem, że jest
Aha, no wypytywał się o ciebie, no ale to co powiedziałam? Aha, że k***a, czy ja potrzebuję obstawy, bla, bla. Ja mówię, jaki k***a obstawy? Mówi, coś tam, że k***a, błagam o pomoc małpę, to jest jego wróg. Ja mówię, k***a, po pierwsze, o nic nie błagałam, to raz. No i tam ogólnie powiedziałam, że nie wiem, k***a, to, że sobie pojechałam na parkura i ty tam akurat byłeś, bo się pytał, czemu z tobą na parkurze byłam i tak dalej, czemu gramy z tobą mecze. No i nie wiem, Bał się ogólnie o to, no ale mu powiedziałam po prostu, że no tak w skrócie, że ja nie wiem, co on tam robi z kolegami, ale no nie każdy raczej dąży do jednego, nie?
Chodź.
Spotykając się z kimś nawet, nie wiem, na głupie kurwa, nie wiem, na głupi parkour czy coś. No, tak w wielkim skrócie.
Czyli nie zrobisz salta na Dobra.
Co?
<laughs> Co? Nic, nic.
No nie, no kurwa, nie wiesz co, następnym razem to mu powiem, kurwa, że jesteśmy w szczęśliwym związku, wiesz?
Dobra, chodź. Ubieraj się w strój, k***a, tego.
Grzybiarza?
Nie grzybiarza, k***a, tylko lecimy na polowanie. Ja ci powiem, co ja o tym myślę. Nie nadajesz się w chuj, ale się starasz, więc w sumie...
Ale się staram, ja się wyuczę.
Więc w sumie się nauczysz.
Co ja mam na głowie, kurwa?
Nie powiedziała nie? No oczywiście, że nie powiedziała. Wyglądasz, k***a, jakbyś się nie nadawała nawet na te grzyby aktualnie. W tym <laughs>
Dobra, kurwa, jaki hejter, no nie wytrzymam.
Nie no, k***a, popatrz na siebie, nie? Jakieś k***a kozaki.
No, ale
<laughs> Wiem, co to są za buty, k***a, świętego Mikołaja.
ale cicho, kurwa, bo zamknij mordę, nie?
Spodnie, k***a, jak motocyklistka. Jakaś nerka, k***a, ten, bluza, koszula po starym, k***a, rolniku.
No tak, no bo grzybiarz, tak?
O, jakiś wianek, k***a, na czole. To jest.
O, to nie wiem, skąd to się wzięło, jak mam być szczera.